Dzień dobry, dzień dobry, wiewiórki i bobry. Z tej strony Krasek, a to jest internetowy kiermasz papug. Z nami jest Pupcio. Bardzo serdecznie pozdrawia. A w związku z tym, że są słabe internety, pozdrawiamy internety, tak? O, fantastycznie, papugi też machają. Fajne rzeczy, bo druida będziemy przyozdabiać. Takie rzeczy będziemy robić. A tu bo druida zbudowałem pięknego takiego, o, taki kloc, dziwny. Nie podoba mi się, ale on jest dziwny druid, więc ma tu ziółka różne takie. Nią. Tu będzie nasz enchanting, znaczy druida. Będzie mocny, żeby nasze mocne zbroje były mocne. Tu wykupiemy sobie, bo... O, zapomniałem, tu będzie przejście miał do swojego domku. Kitramy się, a tu na w piwnicy ma tajne przejście, nikt o tym nie wie. Popcio, masz za zadanie, masz? Przerób to na papier. Masz te dwa skóry i przerób je też na biblioteczki. Znajdź biblioteczki, jeżeli potrzeba ci. A my tu mamy piękny blat, taki o, że jakby ktoś chciał do druida wejść. No po prostu coś takiego, że o, tu może, może sobie wchodzić, tu oczywiście nie. Półeczki zanim zrobimy. Tylko że zrobimy coś taki designerski. No i jest taka designerska półka, na której jest coś, może sobie postawiać, tylko że nie możemy tu postawić, bo no właśnie. Jest problem, ale nie ma tego złego. Trochę ziółkowato się zrobiło. Jakbym miał tu jeszcze takie yy, ramki, o, takie, to by mogło się to zrobić, ale to... A tu proszę państwa, w ostatnim odcinku, że pokazywałem tu zamek. Zamek jest taki, tutaj jest y, fajnie na dwór, tu o. Tutaj jest dalsza część, tu jest, będzie budowana. Y, tu jest sala taka, taka tu, będzie tu fajna mapa. I a tu mamy salę tronową, o, balową, takie oto. Y, tutaj jest przed nami, stoją takie goście wymyślone przez Pupcia, bardzo fajnie. Tak. Mają fajne włosy. Będzie tu tron i będzie tak fajnie. <clears throat> Witam, witam bardzo serdecznie. Co tu przed nami? O, tutaj mamy, o, stół do zaklinania. Przy okazji Pupcio perfekcyjnie zrobił. Mam ziółka.
Perfekcyjnie. Jeb, mamy. I tylko brakuje nam. Mm, o, o, biblioteczki pięć. Pada deszcz, bardzo mrocznie się zrobiło. Więc zróbmy nie deszcz. No i nie ma, no i nie ma deszczu. To trzeba przysunąć bardzo serdecznie tutaj.
A, buduję sobie stół w sali tej oto obrad, żeby był stół ładny. Tu trzeba ładne oświetlenie zrobić i myślę, że będzie w ten... O, a może tu zrobić? Nie. Lepiej zrobić. Podążajmy. Zaraz nam się skończy, więc trzeba iść. Kurde. Kurde, gościu, gościu, gościu. Tu. Jeżeli tak, to wtedy tu i tak. Tak by wychodziło. Poszedłem, zrobiłem i mamy. Perfekcyjne. Nie wiem, czy go jeszcze nie poszerzyć tego stołu. Ale na razie taki. Niech będzie. Ładny, ładny, nie powiem. E, tu przyniosłem też tabliczkę, bo będziemy zaraz mapę kłaść pierwszą. Wow, co za machina! Świetna, normalnie nie mogę się pozbyć tego! Kurna, ja mówiłem, żeby tego nie robić, a ty swoje, kurna, co to ma być? Co za machina? Nie no, świetna machina, no nie mogę z tego przestać. Weź to wyłącz, kurna, idę stąd. Mamy pustą mapę, przed zamkiem stoimy i klikamy i o jedno przesuniemy w to i to będzie... O, o. Dostałem informację, że kurwa, kartograf przyjmuje mapy. Siema, Zisiek. Jednak złą informację dali mi w sklepie. A, ale się przestraszyłem. Po prostu zamek jest krzywy, a nie... Myślałem, że mapa krzywo się ustawiła. Dobra, mamy. Tylko nie mamy. Masz skórę, panie Pupcio? To nieważne, to mamy takie perfekcyjne mapki. Myślę, że bardzo się podobają. Więc gdzie jest Pupcio? Halo, halo. Gdzie jest Pupcio? Perfekcyjny Pupcio, o, mamy melony. Dawaj, żegnamy się w tym odcinku, żeby było miło i spokojnie. Y, życzcie pięciu kresek na routerze, żeby wysłać odcinek, więc y, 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 do widzenia, do zobaczenia, siemanko!